Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, ile dokładnie lat możesz jeszcze przeżyć po osiągnięciu siedemdziesiątki? Każdy kolejny rok staje się coraz cenniejszy, a twoje ciało już teraz wysyła sygnały, które mogą zapowiadać przyszłość. Niektórzy ludzie w wieku siedemdziesięciu lat pozostają pełni energii, mają jasny umysł i cieszą się życiem, podczas gdy inni zaczynają zwalniać, borykając się z problemami zdrowotnymi i zmęczeniem. Różnica zazwyczaj sprowadza się do kilku kluczowych sygnałów, drobnych, lecz bardzo istotnych wskaźników, które dają przedsmak tego, co może nadejść. W tej rozmowie omówimy siedem wskazówek, które mogą przewidzieć, ile lat ci jeszcze zostało po siedemdziesiątce. To nie są tylko przypadkowe przypuszczenia czy stare legendy. Opieramy się na realnych obserwacjach, jakie naukowcy i lekarze dokonali u osób, które żyją długo i zdrowo. Na końcu dowiesz się dokładnie, na co zwracać uwagę w swoim ciele i stylu życia. A co najważniejsze, jakie kroki możesz podjąć, aby zwiększyć swoje szanse na dłuższe, zdrowsze życie. Zostań z nami do końca. Możesz nie zauważyć drobnych szczegółów, które mają ogromne znaczenie dla twojej przyszłości. A gdy już je rozpoznasz, lepiej zrozumiesz swój obecny stan oraz zmiany, jakie powinieneś wprowadzić, aby dodać sobie więcej lat. Pierwszy wskaźnik to twoja prędkość chodu. Jednym z najważniejszych predyktorów długości życia po siedemdziesiątce nie leży w twoich genach, dokumentach medycznych, ani nawet w twojej diecie. Chodzi o coś znacznie prostszego. Jak szybko chodzisz. Badania wykazały, że osoby, które utrzymują stałe, szybkie tempo w wieku siedemdziesięciu lat i później, zwykle żyją dłużej niż te, które znacząco zwalniają. Wynika to z faktu, że prędkość chodu jest bezpośrednio związana z ogólnym stanem zdrowia, siłą mięśni, funkcjonowaniem serca, a nawet zdolnościami umysłowymi. Wyobraź sobie dwie osoby, Adama i Piotra, obaj mający siedemdziesiąt pięć lat. Adam codziennie rano wychodzi na spacer, utrzymuje równomierne tempo i nie ma problemów z przechodzeniem przez ulicę czy wchodzeniem po schodach. Jego ruchy są płynne, zrównoważone i pewne. Piotr natomiast kiedyś był aktywny, lecz w ostatnich latach wyraźnie zwolnił. Ma trudności z utrzymaniem tempa, często robi przerwy i czasem czuje się niestabilny na nogach. Podczas gdy tempo Adama świadczy o tym, że jego ciało nadal funkcjonuje prawidłowo, wolniejsze tempo Piotra może być sygnałem, że jego zdrowie zaczyna słabnąć. Powolny, chwiejny chód to nie tylko znak starzenia się, może również wskazywać na problemy takie jak osłabienie mięśni, słabe krążenie lub wczesne objawy problemów nerwowych. Twoje nogi stanowią podstawę twojej siły, a kiedy zaczynają słabnąć, twoja ogólna wytrzymałość maleje.
Dobrą wiadomością jest to, że możesz poprawić swoją prędkość. Im więcej się ruszasz, tym jesteś silniejszy. Jeśli zauważysz, że zaczynasz zwalniać, nie ignoruj tego. Zacznij od małych kroków. Zwiększ częstotliwość spacerów, używaj lekkich ciężarków lub wykonuj proste ćwiczenia na nogi. Ostatecznie to, jak szybko poruszasz się przez życie, może naprawdę wskazać, jak długo będziesz w stanie się poruszać. Drugim wskaźnikiem jest siła twoich rąk. Może to zabrzmieć zaskakująco, ale siła twojego uścisku dłoni może wiele powiedzieć o twojej przyszłości. Badania wykazały, że siła chwytu jest jednym z najjaśniejszych wskaźników ogólnej witalności u osób starszych. Mocny, pewny uścisk sugeruje silne mięśnie, dobrą cyrkulację krwi i sprawnie działający układ nerwowy. Natomiast słaby lub malejący uścisk może być wczesnym sygnałem utraty masy mięśniowej, osłabienia i zwiększonego ryzyka problemów zdrowotnych. Weźmy na przykład dwóch mężczyzn. Marka, mającego siedemdziesiąt osiem lat, który zawsze był dumny ze swojego mocnego uścisku, pozostaje aktywny, trenuje lekkie ćwiczenia siłowe i nigdy nie ma problemu z otwieraniem słoików czy noszeniem zakupów. Oraz Samuela, również siedemdziesiąt osiem lat, który zaczął zauważać, że proste czynności jak odkręcanie zakrętki czy noszenie ciężkiej torby stają się coraz trudniejsze. Samuel tłumaczy to zwykłym starzeniem, ale nie zdaje sobie sprawy, że spadek siły chwytu oznacza utratę masy mięśniowej, co może sprawić, że stanie się bardziej podatny na upadki, urazy i skróci jego oczekiwaną długość życia. Twoje ręce odzwierciedlają ogólny stan twoich mięśni. Jeśli siła chwytu słabnie, prawdopodobnie reszta ciała też idzie w dół. Im więcej tracisz siły, tym trudniej jest pozostać niezależnym, aktywnym i odpornym. Pozytywną wiadomością jest to, że możesz ją odbudować, wykonując ćwiczenia, takie jak ściskanie piłki tenisowej, korzystanie z przyrządów do ćwiczenia dłoni lub noszenie lekkich ciężarków. Poświęć chwilę, aby sprawdzić swój uścisk. Jeśli zauważysz, że nie jest już tak mocny jak kiedyś lub że codzienne zadania stają się trudniejsze, nie ignoruj tego. Jak dobrze trzymasz rzeczy dzisiaj, może przewidzieć, jak dobrze poradzisz sobie w przyszłości. Jeśli nadal jesteś z nami i te wskazówki wydają ci się przydatne, zostaw komentarz ze swoimi przemyśleniami, a jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych porad. Przejdźmy teraz do trzeciego wskaźnika. Trzeci wskaźnik dotyczy twojej równowagi, a dokładniej zdolności do stania na jednej nodze.
Wielu z nas zdaje sobie sprawę z wagi równowagi dopiero wtedy, gdy zaczyna ją tracić, ale umiejętność utrzymania równowagi na jednej nodze przez co najmniej dziesięć sekund jest jednym z najsilniejszych sygnałów, jak długo możesz jeszcze żyć. Badania pokazują, że osoby mające problemy z równowagą są bardziej narażone na upadki, urazy, a nawet spadek funkcji poznawczych. Z drugiej strony, ci, którzy potrafią utrzymać równowagę aż do późnego wieku, zazwyczaj cieszą się dłuższym i zdrowszym życiem. Wyobraź sobie dwie kobiety, Danutę i Fię, obie mające około siedemdziesiąt lat. Danuta zawsze była aktywna. Codziennie wychodzi na spacery, ćwiczy jogę i bez problemu potrafi podnieść jedną nogę z ziemi na kilka sekund, nie tracąc równowagi. Fiola natomiast nie przykładała większej wagi do utrzymywania równowagi, a gdy próbuje stanąć na jednej nodze, od razu zaczyna się przechylać i musi się podtrzymać, by nie upaść. Fiola może nie zdawać sobie sprawy, że utrata równowagi to nie tylko niedogodność, to sygnał, że jej koordynacja, siła mięśni, a nawet funkcjonowanie mózgu mogą zacząć słabnąć. Dobra równowaga zależy od silnych nóg, sprawnego układu nerwowego oraz zdrowego umysłu. Jeśli zauważasz, że częściej się potykasz, czujesz się niestabilny podczas szybkich zwrotów lub musisz się chwytać za meble, aby się utrzymać, być może czas coś z tym zrobić. Pozytywną stroną jest to, że równowagę można poprawić za pomocą prostych ćwiczeń, takich jak stanie na jednej nodze przez kilka sekund każdego dnia, chodzenie na palcach lub delikatne ćwiczenia tai chi. Spróbuj teraz. Wstań i podnieś jedną nogę, starając się utrzymać równowagę przez dziesięć sekund bez trudu. Jeśli ci się nie uda, nie panikuj. Ważne, abyś zaczął ćwiczyć, bo im więcej poprawisz swoją równowagę dzisiaj, tym pewniej będziesz jutro. Jeśli nadal jesteś ze mną i te wskazówki są dla ciebie cenne, napisz komentarz, daj znać, co o tym myślisz i zasubskrybuj nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych porad. Przejdźmy teraz do czwartego wskaźnika. Czwarty wskaźnik dotyczy Twoich nawyków związanych ze snem. Jakość snu nocnego mówi wiele o Twojej przyszłości. Sen to nie tylko odpoczynek, to czas, kiedy Twoje ciało regeneruje się, wzmacnia układ odpornościowy i usuwa toksyny z mózgu. Badania wykazały, że osoby powyżej siedemdziesiątki, które regularnie cieszą się dobrym snem, zwykle żyją dłużej i zdrowiej, podczas gdy zły sen wiąże się z problemami z pamięcią, chorobami serca oraz osłabionym układem odpornościowym. Wyobraź sobie dwie osoby. Edward, będący w średniej wieku siedemdziesiąt, kładzie się spać o tej samej porze każdej nocy, śpi około siedmiu godzin i budzi się wypoczęty. Natomiast Tomasz, również w średniej wieku siedemdziesiąt, doświadcza niespokojnych nocy. Przewraca się w łóżku, budzi kilka razy i czasem ma trudności z zaśnięciem.
Z czasem ciało Edwarda nadal funkcjonuje sprawnie. Jego umysł pozostaje ostry, a energia nie słabnie, podczas gdy Tomasz zaczyna odczuwać zamglenie umysłu, zmęczenie w ciągu dnia, a nawet zmiany ciśnienia krwi. Wszystko to spowodowane słabą jakością snu. Jeśli często budzisz się w nocy, masz problemy z zaśnięciem lub czujesz się wyczerpany, mimo że spędzasz dużo godzin w łóżku, wsłuchaj się w swoje ciało. Zły sen może być wynikiem stresu, złej diety, braku aktywności fizycznej lub nawet niewykrytych problemów, takich jak bezdech senny. Dobrą wiadomością jest to, że możesz poprawić swój sen. Ogranicz korzystanie z ekranów przed snem, trzymaj się stałej rutyny, wyjdź na słońce rano lub unikaj ciężkostrawnych posiłków wieczorem. Pamiętaj, sen to nie tylko odpoczynek, to podstawa, która pozwala twojemu ciału i umysłowi funkcjonować na najwyższym poziomie. Dziś wieczorem zwróć szczególną uwagę na swój sen. Jeśli budzisz się zmęczony, masz trudności z utrzymaniem snu lub zauważasz zmiany w swoich nawykach sennych, być może nadszedł czas, aby wprowadzić pewne zmiany, ponieważ to, jak śpisz dzisiaj, może mieć ogromny wpływ na twoje zdrowie przez wiele lat. Jeśli nadal jesteś z nami i te spostrzeżenia są dla ciebie wartościowe, zostaw komentarz i nie zapomnij zasubskrybować, by otrzymywać kolejne przydatne porady. Przejdźmy teraz do piątego wskaźnika. Piąty wskaźnik dotyczy twojego apetytu i nawyków żywieniowych. To, jak jesz po siedemdziesiątce, jest jednym z najważniejszych znaków, który może zapowiadać długość twojego życia. Zdrowy apetyt i zbilansowana dieta utrzymują twoje ciało w formie, wzmacniają układ odpornościowy i zapewniają ci dużo energii. Natomiast nagły spadek apetytu lub złe nawyki żywieniowe mogą być sygnałem problemów zdrowotnych i nawet przyspieszać proces starzenia. Wyobraź sobie dwie kobiety, Lidia i Oliwia, obie mające siedemdziesiąt cztery lata. Lidia cieszy się każdym posiłkiem, je szeroką gamę świeżych, naturalnych produktów i utrzymuje stabilną wagę. Uwielbia gotować i czuje się pełna energii przez cały dzień. Oliwia natomiast zauważyła, że nie czuje już tyle apetytu co kiedyś. Często pomija posiłki, polega na przetworzonych produktach i niechcący schudła w ciągu ostatniego roku. To, czego Oliwia nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że spadek apetytu nie jest tylko drobną zmianą. To czerwony sygnał, że jej ichi ciało może nie wchłaniać właściwie składników odżywczych, co może osłabić jej mięśnie, spowolnić metabolizm i wpłynąć negatywnie na układ odpornościowy. Utrata apetytu u starszych osób często wiąże się z problemami trawiennymi, zmianami hormonalnymi lub nawet wczesnymi objawami spadku funkcji poznawczych.
A kiedy nie jesz wystarczająco, twoje ciało zaczyna rozkładać masę mięśniową, co prowadzi do osłabienia, kruchości i większego ryzyka upadków oraz chorób. Jeśli zauważyłeś zmiany w swoich nawykach żywieniowych, czy to, że szybko czujesz się syty, tracisz zainteresowanie jedzeniem lub doświadczasz nieoczekiwanej utraty wagi, ważne jest, abyś podjął działania. Dobrze się odżywiać po siedemdziesiątce nie polega tylko na unikaniu głodu, ale na dostarczaniu twojemu ciału niezbędnych składników odżywczych. Skup się na produktach pełnowartościowych, bogatych w witaminy i minerały, pij odpowiednią ilość wody i nie ignoruj spadku apetytu. To może być sygnał, że coś jest nie tak. Zapytaj siebie, czy nadal cieszę się posiłkami? Czy dostarczam sobie wystarczającą ilość białka, błonnika oraz zdrowych tłuszczów, aby mój organizm był silny? A może zauważyłeś spadek apetytu i energii? Sposób, w jaki jesz dzisiaj, ma bezpośredni wpływ na to, jak niezależny i silny będziesz w nadchodzących latach. Szósty wskaźnik dotyczy radzenia sobie ze stresem. To, jak zarządzasz stresem po siedemdziesiątce, wiele mówi o twojej przyszłości. Przewlekły stres nie tylko psuje nastrój, osłabia również układ odpornościowy, zwiększa ryzyko chorób serca i może przyspieszyć proces starzenia. Z drugiej strony, osoby, które potrafią skutecznie radzić sobie ze stresem, zazwyczaj pozostają zdrowsze, bardziej aktywne i mentalnie bystre nawet w późniejszych latach. Wyobraź sobie dwóch mężczyzn, Antoniego i Krzysztofa, obaj mający siedemdziesiąt sześć lat. Antoni zmaga się z niespodziewanymi wydatkami, problemami zdrowotnymi i kłopotami rodzinnymi, ale nauczył się je opanowywać, stosując techniki głębokiego oddychania, utrzymując kontakty społeczne i nie zatrzymując się nad problemami zbyt długo. Krzysztof natomiast ma tendencję do przytrzymywania stresu. Ciągle martwi się rzeczami, które są poza jego kontrolą, czuje się przytłoczony drobnymi problemami i często utknie w negatywnych myślach. Z czasem ten ciągły stres zaczyna go wyniszczać. Jego ciśnienie rośnie, sen się pogarsza, a energia spada. Długotrwały stres może wywołać stany zapalne, które wiążą się z niemal każdą poważną chorobą związaną z wiekiem, od choroby Alzheimera po problemy z sercem. Jeśli często czujesz się napięty, drażliwy lub emocjonalnie wyczerpany, nie ignoruj tego. Znalezienie sposobów na radzenie sobie ze stresem, czy to poprzez medytację, ćwiczenia, głębokie oddychanie lub nawet śmiech, może dodać ci lat życia. Zapytaj siebie, kiedy napotykasz trudności? Czy potrafię się dostosować i iść dalej? Czy pozwalam, by stres przejął kontrolę? Twoja zdolność do zachowania spokoju, znajdowania rozwiązań i skupienia się na tym, co możesz kontrolować, jest kluczowa nie tylko dla twojego umysłu, ale i dla długości oraz jakości twojego życia.
Jeśli wciąż jesteś ze mną i te pomysły do ciebie przemawiają, zostaw komentarz, a jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnych wskazówek. Przejdźmy teraz do siódmego wskaźnika. Siódmy wskaźnik dotyczy twoich relacji społecznych. Siła twoich więzi może być jednym z najlepszych wskaźników tego, ile lat jeszcze ci zostało po siedemdziesiątce. Badania nieustannie pokazują, że osoby, które mają silne relacje społeczne, czy to z przyjaciółmi, rodziną, czy dzięki zaangażowaniu w życie społeczności, zazwyczaj żyją dłużej i zdrowiej, podczas gdy samotność wiąże się z większym ryzykiem chorób serca, depresji, spadku funkcji poznawczych, a nawet przedwczesnej śmierci. Wyobraź sobie dwie kobiety, Rebeka i Stefania, obie mające siedemdziesiąt osiem lat. Rebeka prowadzi aktywne życie towarzyskie. Regularnie kontaktuje się ze starymi przyjaciółmi, uczestniczy w lokalnym klubie książki i uwielbia spędzać czas z rodziną. Cieszy się rozmowami, często się śmieje i czuje, że jest częścią otaczającej jej społeczności. Stefania natomiast spędza większość czasu sama. Z biegiem lat straciła kontakt z wieloma przyjaciółmi, a choć ma rodzinę, rzadko inicjuje kontakt. Z czasem zaczyna odczuwać izolację, jej nastrój spada, a ogólny stan zdrowia pogarsza się. Kontakt z ludźmi to nie tylko wsparcie emocjonalne, ma on bezpośredni wpływ na zdrowie fizyczne. Kiedy spędzasz czas z innymi, twój umysł pozostaje aktywny, poziom stresu maleje, a ciało wydziela substancje, które poprawiają twoje samopoczucie. Jeśli zauważasz, że oddalasz się od towarzystwa, unikasz rozmów lub spędzasz zbyt dużo czasu sam, być może nadszedł czas, aby to zmienić. Pozostawać w kontakcie nie oznacza, że musisz być cały czas otoczony ludźmi. Nawet drobne gesty, jak odezwanie do starej przyjaciółki, dołączenie do grupy o podobnych zainteresowaniach, czy po prostu rozmowa na głębszy temat, mogą zrobić ogromną różnicę. Relacje, które pielęgnujesz dzisiaj, nie tylko przynoszą radość, ale również pomagają ci pozostać zdrowym i żyć dłużej w przyszłości. Na zakończenie, teraz gdy znasz te siedem sygnałów, poświęć chwilę, aby zastanowić się nad swoją sytuacją. Czy idziesz przez życie z siłą i pewnością, czy może zauważasz subtelne zmiany, które mogą być ostrzeżeniem? Dobrą wiadomością jest to, że większość tych czynników, twoja prędkość chodu, siła uścisku, równowaga, jakość snu, nawyki żywieniowe, radzenie sobie ze stresem oraz relacje społeczne, to elementy, które możesz poprawić. Twoja przyszłość nie jest zapisana na kamieniu, a wybory, które podejmiesz dzisiaj, mogą mieć ogromny wpływ na liczbę lat, które ci jeszcze zostały.
Jeśli zauważyłeś obszary wymagające poprawy, nie czekaj, aż lekarz powie ci, że czas na zmiany. Zacznij już teraz. Wychodź na spacery częściej, wzmacniaj mięśnie, zadbaj o dobry sen, bądź aktywny towarzysko i znajdź sposoby na radzenie sobie ze stresem. Celem nie jest tylko żyć dłużej, ale żyć lepiej. W końcu długowieczność mierzy się nie tylko liczbą lat, ale również jakością życia, którą przeżywasz przez te lata. Dziękuję, że byłeś ze mną dzisiaj. Chętnie usłyszę, co o tym myślisz. Zostaw komentarz, dzieląc się jedną rzeczą, której się nauczyłeś i jak zamierzasz to wdrożyć w swoim życiu. Twoja opinia jest naprawdę ważna, a czytanie waszych komentarzy motywuje mnie do tworzenia jeszcze bardziej wartościowych treści. Jeśli uważasz, że ta rozmowa była pomocna, polub ten materiał i zasubskrybuj, aby otrzymywać kolejne porady oraz podziel się swoim wsparciem, abyśmy mogli nadal tworzyć treści, które informują i inspirują. Dziękuję za oglądanie i nie mogę się doczekać naszej kolejnej rozmowy.